Cześć, tutaj Szymon Majewski, Super Sam. Ewidentnie wszystko się upraszcza. Najłatwiej tak. Oto właśnie T V N zrobił już jakiś czas temu serial pod tytułem Lekarze. Nie lekarze w kosmosie, powrót lekarzy, lekarze atakują, śmieszni lekarze, tylko zwyczajni. Lekarze. Musi być prosto i nudno. Teraz Polsat odpowiedział serialem jakim? Pielęgniarki. Nie cycate pielęgniarki, nie pielęgniarki z wielkimi bulwarami, nie pielęgniarki na kółkach, tylko normalnie. Po prostu pielęgniarki. Proponuję inne seriale, proste seriale, dla ludu, dla każdego, o zawodach. Ślusarze, stolarze, ludwisarze, a może i też o grupach społecznych, czyli na przykład skoro mamy lekarzy, to i pacjenci, wrzodowcy, zawałowcy. Może i skoro mamy pielęgniarki, to krwiodawcy, nadciśnieniowcy i cała reszta. Może by w ogóle pójść dalej i zrobić seriale rowerzyści, piesi, policjanci, pracownicy, a to już było za dużo, bo pomyślałem, że chodzi o tych, którzy pracują w warzywniakach. Nie, to będzie zbyt skomplikowane. Tego nie zrozumie nikt. Musi być prosta nazwa. I pomyślałem sobie, że najśmieszniej byłoby zrobić po prostu serial YouTuberzy. To będzie naprawdę bardzo śmieszny serial. Jesteś youtuberem? Tak, jestem youtuberem. No i co? No i nic. Co trzy sekundy zmieniasz sketch? Tak. Rozmawiasz sam ze sobą? Tak. Robisz pięć sposobów na co? Na przykład jak użyć grzebienia. Albo na przykład jak użyć suwaka. Jak zawiązać krawat. Jak wytresować mysz. Dziękuję.